Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj działkowo. Pestunia jest ze mną i z Madzią. Tylko nie wzięłam misia i Pestunia go bardzo szukała. A dzisiaj mamy bardzo kreatywne zajęcie na działce. To jest nasze dzisiejsze stanowisko pracy. Tak się przedstawia. A co to jest? Ja już Wam mówię. To są wszystkie butelki zwrotne, które znalazłam, czy też sama, czy też z Madzią w lesie. To są właśnie te butelki zwrotne. Tu są butelki, co po niektóre są bardzo, bardzo brudne. Mają w sobie dużo pozostałości po żuczkach. Tak wyglądają. A tu już są umyte, gotowe do sprzedania. Dlaczego je myję? Dlatego, że mogę podjechać, słuchajcie, do butelkomatu i oddać je po 50 groszy. Ale jak je umyję i będą czyste, to znajoma w sklepie przyjmuje je ode mnie po złotówce. A jest różnica między złotówką za butelkę a 50 groszy. Także umyjemy dzisiaj, policzymy, ile tego będzie. A myślę, że będzie sporo. To są butelki z zimy, z okresu zimowego, kiedy chodziłam i sprzątałam lasy. Później Wam pokażę, jak się sytuacja przedstawia. Woda oczywiście ze studni głębinowej zimna, ale dolałyśmy trochę ciepłej, więc jest ok. Ale do płukania jest zimna. No i Pestunia zadowolona, bo jest na działeczce. A kocyk oczywiście jest rozłożony dla Pestuni, nie dla nas. Butelki spakowane, umyte, czyściutkie. Łącznie wyszło 65 sztuk, czyli 65 zł z lasu wyniesionych butelek pozostawionych jako śmieci, tak? A są zwrotne, zobaczcie. Także co? 65 zł w tych oto trzech torbach się znajduje. W piwnicy mam chyba jeszcze ze 20 czystych butelek, więc ponad 80 zł będzie. Ale umyłyśmy jeszcze coś oprócz tego, co tutaj widzicie. Niewiele, ale taką wanienkę raz w tygodniu umyjemy. Zobaczcie, te są piękne. 2, 4, 6, 8 sztuk tych śliczności mamy. Co po niektóre mają te korki. Piękne są.
Ten słoiczek też jest śliczny. Przykrywka jest, już Wam mówię, Żagańskie Huty Szkła w Iłowej. Ta przykrywka jest niebieska. Madzia zabiera do domu, bo ma jakiś pomysł. Te musztardówki też Madzia zabiera do domu, bo mówi, że zbiera sobie, więc musztardóweczki też jadą z Madzią. No i co? Zobaczcie, huta szkła Orzesze. Jeszcze takiej nie mam. Tutaj mamy hutę szkła w Pieńsku. I tutaj też jest w Pieńsku. Tu takie dwa bez niczego, bez żadnej nazwy. No i to, co ostatnio znalazłam, podobno to jest na zgagę. Ktoś mi właśnie tam z widzów podpowiedział. <clears throat> Trucizna. Piękna trucizna, też umyłyśmy. Butelka po mleku. Też się udało nam domyć. Zaraz zobaczę, który rocznik. Czekajcie. 86. No i to jest piękna butelka. Jednolitrowa. Zobaczcie, jaka śliczna. I jeszcze z nakrętką była. Udało nam się też domyć i w całości znaleźć. Co my tu mamy? Coś po perfumach. Zobaczcie. Szkło kobaltowe. Ja uwielbiam szkło. Właśnie kobaltowe jest piękne. Piękne. Taką malutką znalazłam z nakrętką, to też ją wzięłam. Bez nazwy. Nie wiem, może jakieś szkło apteczne. No, a tutaj zobaczcie. To jest coś pięknego. Kolor szkła jest zielony, ale ta zieleń jest tak piękna, tak wyjątkowa. Od spodu oczywiście nic nie ma. Są skazy na szkle. Myślę, że to jest bardzo, ale to bardzo stara butelka. Do Artura z Kaniowa wyślę zdjęcie, bo ją zabieram do domu. <clears throat> I myślę, że Artur powie mi, co to jest za butelka. Może ktoś z Was, zobaczcie, jaka jest śliczna. Ta zieleń jest po prostu nietypowy kolor. No i co? Tyle szkła nam się udało dzisiaj umyć. Plus to. Jeszcze mam ze dwie skrzynki do umycia tego szkła różnego z lasu. Zobaczymy. Będę pokazywać oczywiście na bieżąco. Ale powiem Wam, że takie szkło naprawdę cieszy oko. I mam Taką propozycję dla Was, jeżeli ktoś z Was by chciał jakieś szkła ode mnie, nie ma żadnego problemu, słuchajcie, pod filmikiem będzie mój adres mailowy, możecie napisać, ja Wam zapakuję 20 różnych butelek, czy przeróżnych słoiczków, nie słoiczków i bardzo chętnie Wam wyślę, tylko żebyście pokryli koszta przesyłek. I nie ma żadnego problemu, bo szkło jest naprawdę piękne i się chętnie z nim z Wami podzielę. Cieszy oko. Ale to nie koniec prac na dzisiaj. Później Wam jeszcze pokażę, co jeszcze działamy z Madzią. No i co? Pokażę Wam, co jeszcze dzisiaj robimy na działce. W końcu trzeba się uporać z tymi rzeczami z lasu, między innymi. Zobaczcie, to jest aluminium. Karton ogromny aluminium, który zapełniam. To wszystko z lasu. To wszystko z lasu. Pamiętacie? To też z lasu. No i co? I tak sobie siedzę i tłukę. Wyciągam te wszystkie plastiki ze środka. To też z lasu. Nie wiem, czy to jest aluminium. Chyba aluminiowe. Dobra, idzie. To i tak będzie segregowane. Zobaczcie, to też z lasu. Powiem Wam, że to jest już czwarty karton, który szykuję na wysyłkę do Metaleo. No niestety to też jest aluminium. I tak to wygląda. Czwarty karton, który będzie wysłany do Metaleo. Zapełniam. No jest tego masa, nazbierało się, więc trzeba to wszystko ogarnąć. To akurat jest miks aluminium, więc prosta sprawa. Natomiast w poprzednich kartonach wszystko musiałam posegregować, zważyć i tak dalej. Oczywiście to też idzie do zważenia. Ale fajnie, bo ten karton akurat jest do wysyłki przez DHL na Metaleo, więc nie ma problemu. Duży karton można zapełnić po sam szczyt. Także widzicie, tyle rzeczy mam z lasu. Zobaczcie. Nic się nie zmarnuje. Wszystko, jakieś rurki, nie rurki. Wszystko idzie do Metaleo. No sporo się tego nazbierało. Powiem Wam, że przez te moje 2 lata pracy w lesie naprawdę jest tego dużo, ale najważniejsze, że wraca to do obiegu. I tyle. Pozbędę się i później już na bieżąco będę wszystko wysyłać. Trzymajcie się ciepło, a ja wkrótce oczywiście lecę do lasu na kolejne sprzątanie i zapewne Też dojdą mi jakieś rzeczy do kolejnej wysyłki. Bo jest tego naprawdę, zobaczcie, puszki, nie puszki. No, bardzo dużo. A to jest czwarty karton. To akurat młotkiem już potraktowałam, żeby więcej się zmieściło. Do zobaczenia, kochani. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.